Nowi mieszkańcy wprowadzili się na osiedle Miodowa Jar. Oddaliśmy 11. blok z 13 planowanych. W trzykondygnacyjnym budynku przy ulicy Miodowej 27 jest 15 mieszkań. Ich powierzchnia waha się od 30 do 43 m2. Wszystkie lokale wyposażone są w drzwi, grzejniki, armaturę i ceramikę łazienkową oraz kuchenną. Na podłogach leżą panele, a gdzie trzeba są płytki. Postawienie i wyposażenie bloku kosztowało ponad 2,5 miliona złotych. Wkrótce zmieni się otoczenie budynków na osiedlu. Prezydent Płocka miał dla ich lokatorów dwie dobre wiadomości.
Pracujemy w tym momencie, już jest projektowany plac zabaw, to na pewno ucieszy najmłodszych mieszkańców tego osiedla. To już jest projekt w fazie realizacji, w październiku powinniśmy ten projekt mieć i wówczas wybierzemy wykonawcę, tak żeby na wiosnę, a na pewno latem, już w wakacje przyszłego roku, taki plac zabaw na osiedlu tutaj z prawdziwego zdarzenia się pojawił.
Miasto przygotowuje się także do remontu osiedlowych dróg. Powstaną po zakończeniu realizacji dwóch ostatnich bloków, co nastąpi w przyszłym roku. Ostatni weekend lipca w Płocku już tradycyjnie upłynął przy dźwiękach muzyki elektronicznej. Po raz 16 na plaży nad Wisłą rozgościł się Audioriver Festival. Na 7 scenach prezentował różne nurty elektroniki. Pogoda nie rozpieszczała festiwalowiczów, jednak dobra muzyka przegoniła deszcz i pozytywna energia udzieliła się wszystkim. Niedziela też nie była leniwa. Audioriver przeniósł się do parku przy Schodach Broniewskiego. W otoczeniu zieleni i pięknych dekoracji dzienna odsłona festiwalu porwała do tańca.